Dzisiaj pokażę Ci, jak wyznaczyć równanie ogólne prostej, która zawiera się w boku C D takiego równoległoboku. Jest jeszcze w zadaniu podane pole tego równoległoboku. Zapiszmy, że to jest pięćdziesiąt. Zacznijmy od określenia równania prostej w postaci ogólnej przechodzącej przez punkty A i B. Zobacz, tutaj jest taki wzór, który znajdziesz w tablicach maturalnych. Wystarczy do niego podstawić współrzędne i równanie prostej będzie gotowe. No to wstawiamy Y A, czyli minus czwórkę, X B siódemkę, X A minus jedynkę, Y B dwójkę, Y A minus czwórkę i w miejsce X A minus jedynkę wstawiamy. No i to się równa zero. Teraz robimy porządki. Mamy y dodać cztery razy siedem dodać jeden to jest osiem, odjąć. W kolejnym nawiasie mielibyśmy tak, dwa dodać cztery, czyli to jest sześć, razy x dodać jeden. To się równa zero. I teraz <clears throat> nawiasy wymnażamy przez liczby stojące za i przed nawiasami. Ok. Następnie ustawiamy wyrazy o, w tej kolejności. trzydzieści dwa odjąć sześć to jest minus dwadzieścia sześć. I jeszcze możemy to równanie podzielić obustronnie przez minus dwa. Stąd otrzymamy trzy x odjąć cztery y, dodać trzynaście, to się równa zero. Tutaj delikatna poprawka, bo trzydzieści dwa odjąć sześć to jest plus dwadzieścia sześć, więc tutaj będę miał minus trzynaście. Następnie to równanie przekształcam do postaci kierunkowej. To znaczy minus cztery y przeniosę na prawą stronę, otrzymam wówczas cztery y równa się trzy x odjąć trzynaście. Tak. I podzielmy obustronnie to równanie przez cztery. Stąd mamy y równe trzy czwarte x odjąć trzynaście czwartych. Dla nas interesujący jest współczynnik a, ponieważ skoro proste mają być do siebie równoległe, to prosta przechodząca przez punkty C D musi mieć ten sam współczynnik co prosta przechodząca przez punkty A B. Dlatego prosta C D Będzie mieć początkowo o taki wzór. Y to się równa trzy czwarte x dodać b. B będziemy musieli wyznaczyć. I teraz przekształćmy to równanie do postaci ogólnej. Pomnóżmy je więc obustronnie przez cztery. Wówczas tutaj otrzymamy cztery y to się równa trzy x dodać cztery b. cztery y przenoszę na prawą stronę. No i gotowe. Mamy już część równania ogólnego prostej przechodzącej przez punkty C D. Teraz w kolejnym kroku wyznaczmy długość odcinka A B. Robimy tutaj takie działania. Zobacz, od siódemki odejmuję minus jedynkę, otrzymuję osiem i osiem podnoszę do kwadratu, to jest sześćdziesiąt cztery. Następnie od dwójki odejmuję minus czwórkę, otrzymuję sześć i sześć podnoszę do kwadratu, to jest trzydzieści sześć. I na całości ustawiam pierwiastek. Tutaj otrzymamy pierwiastek kwadratowy z liczby sto, a to jest dziesięć. Dobra, czyli długość odcinka A B mamy. Nie znamy jeszcze wysokości tego rombu. Będzie nam potrzebna ta wysokość, ponieważ ona będzie określała odległość, um, odległość, załóżmy, punktu A od prostej D C. To nam zaraz będzie potrzebne. Więc odległość, tą odległość, czyli H, policzymy ze wzoru na pole równoległoboku. Pole równoległoboku jest znane, to jest pięćdziesiąt. Pole obliczamy ze wzoru bok razy wysokość, czyli w tym wypadku będzie to dziesięć razy h. No i stąd wyznaczymy, że h jest równe pięć. O, tutaj mamy pięć. I taka jest odległość, możemy powiedzieć, odległość prostej D C od boku A B. I teraz chciałbym, żebyśmy skorzystali w dalszej części rozwiązania o, z takiego wzoru. D to jest właśnie ta odległość. Natomiast w liczniku tego wzoru mamy tak. Współczynniki A B C, które weźmiemy z prostej C D. Będzie to kolejno trójka. x zero to będzie współrzędna x-owa punktu A, bo liczymy teraz tak jakby odległość punktu A od prostej D C C D. Czyli tu wstawiamy minus jedynkę. Następnie mamy współczynnik B minus cztery razy y zero, to jest współrzędna y punktu A i dodać C, czyli dodać cztery b. I to dzielimy przez pierwiastek tych dwóch współczynników podniesionych do kwadratu, ich sumy. To jest tak, zobacz.
To jest ten współczynnik i ten współczynnik do kwadratu. Czyli tu otrzymalibyśmy dziewięć, szesnaście, jak dodamy, to mamy dwadzieścia pięć, a pierwiastek kwadratowy z dwudziestu pięciu to pięć. Ja od razu tutaj tą piątkę wpiszę, no i to się równa odległość tej prostej od punktu A, czyli dokładnie ta odległość. No dobra, to porządkujemy licznik. Zobaczmy, co tutaj otrzymamy w liczniku. trzy, trzy razy minus jeden to jest minus trzy, minus cztery razy minus cztery to szesnaście i dodajemy do tego cztery b, a zatem pod wartością bezwzględną otrzymujemy trzynaście dodać cztery b, to się równa i tutaj mnożymy równanie przez pięć, to się równa dwadzieścia pięć. No i teraz opuszczam wartość bezwzględną i wyliczam cztery b. Ile wynosi cztery b? Tutaj będę miał dwa przypadki. Ok, czyli tutaj otrzymamy cztery b równe dwadzieścia pięć odjąć trzynaście to jest dwanaście, a tutaj minus dwadzieścia pięć odjąć trzynaście to jest minus trzydzieści osiem. Ok, no i teraz wracamy do równania prostej C D, no tutaj w to miejsce i w miejsce, liter, miejsce wyrazu cztery b wstawiamy dwanaście i minus trzydzieści osiem i w ten sposób otrzymujemy proste równania prostych w postaci ogólnej przechodzących prze, przechodzącej przez punkty C D. Czyli pierwsze rozwiązanie wygląda tak lub drugie rozwiązanie wygląda tak. I gotowe. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!